Boże święty. Tragedia. Człowiek robi, kurde, dobre transakcje, dobry człowiek. Dobrze posługuje się marketem i co? Dupa Jana. Ech, alerty konta jakieś. Uuu, bly, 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 bly. Coś tam, kurwa. Przypinanie. Masakra, naprawdę. A, jak tu żyć, widzowie? Jak tu cokolwiek robić? Jak się poruszać na tym markecie Steam? Tragedia. Dobrych użytkowników banuję. TF, TF. A, oczywiście to chyba zejdzie, nie? Zawsze schodzi, ale kurde, żeby tyle stresu człowiekowi robić, bo se sprzedał naklejkę. Tragedia. A wiadomo, zawsze jest ryzyko, zawsze jest, jak się coś sprzedaje. Ale takich akcji to już były 24 tysiące i kurde, wiadomo jak było, nie? Ale oczywiście XD będzie można napisać zawsze, jak się coś śmiesznego wydarzy. Wiadomo jak jest, można się pośmiać z człowieka. Z każdego się śmieją. Nie no, byłoby śmiesznie. Oczywiście tikecik napisałem do tego, do Dear Supporta. Ale będzie śmiechów wtedy i chichów, i hachsów, i machsów. Ale co no? Człowiek kurde niezamieszany w żadne grupy przestępcze. Dobry obywatel Polski. Ajajajajaj. Mi się jeszcze klawiatura tak śmiesznie wygięła. To jest kurde dramat. Bo próbuję ją naprawić teraz, tak gadam byle co. Ale może się jakoś uda. Dupa, nie uda się. Kurde blade. To po filmie muszę coś sobie zdziałać. Ajajajajaj. Tak to jest, widzowie. A dobry obywatel zawsze cierpi.